Godzina 17:39, a my już mamy połączenie ze Stanami Zjednoczonymi, dokładnie z Waszyngtonem, gdzie jest pan Wojciech Jeśman, który jest prezesem Kongresu Polonii Amerykańskiej na południową Kalifornię. Przepraszam, dzień dobry, słyszymy się?
Dzień dobry pani Magdaleno, dzień dobry państwu.
Z uśmiechem zapewne na twarzy, bo od 18 do 20 listopada odbywa się właśnie w National Press Club w Waszyngtonie Międzynarodowa Konferencja Historyczna Poland First to Fight. No i co na tej konferencji się dzieje? Dlaczego to jest tak ważne wydarzenie dla Polonii?
No, wielka ulga, bo właśnie skończyliśmy konferencję po 3 dniach. No, był to duży logistyczny tutaj wysiłek dla całego komitetu organizacyjnego, którego byłem częścią. No, bardzo udana impreza, 3 dni świetnych wykładów. Mieliśmy 25 prelegentów z 6 krajów. No, mogę tylko w samych superlatywach mówić o jakości prezentacji i mamy nadzieję, że ta konferencja tutaj będzie jakby takim pierwszym krokiem, jeżeli chodzi o no, naszą jakąś tutaj bardziej asertywną politykę historyczną w Waszyngtonie, która jest niezwykle potrzebna, biorąc pod uwagę lata zaniedbań. No, myślę, że mamy tutaj dużo uśmiechniętych twarzy w tej chwili, dlatego że konferencja naprawdę bardzo się udała. Była kręcona tutaj z wielu kątów, jakby przez wiele kamer, więc niedługo pojawią się nagrania z tej właśnie konferencji.
Powiedzmy, jakie główne tematy były poruszane podczas konferencji, bo wiem, że chodziło po prostu o przedstawienie historii naszego kraju, tak, wkładu naszego kraju.
Konferencja poświęcona była II wojnie światowej, jak również percepcjom II wojny światowej, jeżeli chodzi tutaj zarówno o publikę anglosaską, jak i również hiszpańską, czy też latynoamerykańską. Również mieliśmy prezentera, który właśnie mówił na ten temat z perspektywy właśnie tutaj podaży tych informacji w świecie latynoskim. No, bardzo, bardzo właśnie ciekawe porównania. Wynika z tego, że wszędzie te jakby tutaj relacje są bardzo ograniczone i no, krojone w pewien podobny sposób. No, rodzi to pewne podejrzenia, że ta narracja jest stworzona jakby przez tutaj pewne ośrodki, które niekoniecznie są nam no, za bardzo przyjazne.
A jeżeli chodzi o obecność mediów, zainteresowanie mediów, to jak wyglądało to podczas konferencji?
No, amerykańskich mediów tutaj specjalnie za dużo nie było.
No, to nie wynika z tego, że nie staraliśmy się, dosyć dużo rozmaitych tutaj zaproszeń wysyłaliśmy. No i tak jak mówię, jest to pierwsze otwarcie tutaj. Zdecydowanie to, co nagraliśmy również w czasie konferencji, będzie tutaj podawane dalej. Konferencja nie kończy się dzisiaj, że tak powiem, dopiero ta konferencja się zaczyna tutaj, bo oczywiście to, co nagraliśmy, będzie w tej chwili publicznie dostępne przez całe lata. No, cieszę się, że w ogóle zaczęliśmy tutaj z tym tematem, dlatego że no, prawda historyczna no, nie jest czymś, co tutaj w mediach amerykańskich tak często gości. Tutaj dużo jest rozmaitych zakłamań i przemilczeń. Jasne jest, że cała ta narracja jakby od nawet 1945 roku do teraz zasadniczo się tutaj zmienia. Jest kilka jakby takich etapów i no, nasza rola się też zmienia od powiedzmy tych relacji w 1945 roku, kiedy mówiono o zwycięstwie nad Trzecią Rzeszą i Niemcami i powiedzmy tutaj o zbrodniach przeciwko ludzkości. W tej chwili ta ewolucja tego tematu i pojęć tak daleko zawędrowała, że nagle znajdujemy się tutaj w obozie, który jest jakby wręcz odpowiedzialny za drugą wojnę światową. I no, te rzeczy są ważne. No, jasne jest, że musimy tutaj nie tylko oponować, ale reaktywnie, ale również proaktywnie występować z polityką prawdy historycznej.
Mamy już 20 listopada. 20 listopada ta konferencja się zakończyła. Listopad to jest także dzień, listopad to jest także miesiąc, w którym mamy poznać dokładne ustalenia i raporty związane z ustawą, tak zwaną ustawą 447. I dwa pytania do pana. Po pierwsze, czy temat ustawy 447 pojawił się na konferencji Poland First to Fight? A druga sprawa, co wiemy o ustawie 447 dzisiaj w Stanach Zjednoczonych?
No, nie była to polityczna, że tak powiem, konferencja, więc te tematy nie były tutaj specjalnie reprezentowane. Temat S447 pojawił się chyba tylko w jednej wypowiedzi pana Dana Zamojskiego z Polish Media Issues, który wspomniał o tym. Nie był to jednak główny temat jego wypowiedzi. No, tak jak mówię, tutaj chodziło głównie o przedstawienie faktów i fakty mają to do siebie, że trudno z nimi polemizować, więc ponieważ te fakty tutaj rzadko się pojawiają tak naprawdę w mediach amerykańskich, no naszą rolą było tutaj przypomnienie o tych faktach, czy to celowo pomijanych, czy też w jakiś sposób przekaz tych faktów jest może niekoniecznie całkiem prawdziwy. No, w każdym razie ustawa miała być tutaj podjęta przez State Department w ciągu 18 miesięcy, podjęta w sensie wydania raportu. To się nie stało. Ta data 18 miesięcy minęła 9 listopada, więc mamy tutaj małe, małe spóźnienie. No, z tego, co rozumiem, dosyć często Departament Stanu spóźnia się z różnymi rzeczami, więc no, może ten raport się tutaj pojawi. Natomiast no, była określona data, 9 listopada był tym momentem, kiedy tutaj te raporty miały się pokazać.
No i druga ważna sprawa, impeachment Donalda Trumpa, o którym mówi się na pewno w Stanach Zjednoczonych bardzo dużo. Teraz są przesłuchania najróżniejszego rodzaju w Izbie Reprezentantów. Chodzi właśnie o śledztwo w sprawie impeachmentu Donalda Trumpa. Pojawia się oczywiście syn Johna Bidena, a nawet pojawiło się nazwisko Aleksandra Kwaśniewskiego podczas przesłuchania.
No tak, no, ostateczny efekt tego raczej sądzę, że będzie żaden, to znaczy no, chyba że pojawi się naprawdę coś nowego z tej dotychczasowej jakby narracji, raczej można wnioskować, że no, dużo będzie tutaj zamieszania medialnego, natomiast no, nie ma głosów w Senacie z pewnością, nawet gdyby Izba Reprezentantów przegłosowała to właśnie do dalszego procedowania, żeby naprawdę tutaj prezydenta usunąć. No, to jest moja opinia, nie jest to opinia tutaj w jakiś sposób uzgadniana przez jakiekolwiek gremium, ale no, tak to widzę.
A jak pan patrzy na tą całą sprawę właśnie z Joe Bidenem i z jego synem i naciski na prokuraturę na Ukrainie?
No, to jest tak, że polityka jest dosyć brudna tutaj w Stanach Zjednoczonych, zarówno działania panów Bidenów na Ukrainie, jak i pana Trumpa, no, nie należą pewnie tutaj do tej najwyższej półki, że tak powiem, zachowań od strony etycznej. No, W polityce chodzi o skuteczność. No, jasne jest, że nie staram się tutaj w jakiś sposób wybielać zachowania prezydenta Trumpa, natomiast no, wiele zachowań tutaj różnych osób związanych z Partią Demokratyczną pozostawiają też mnóstwo do życzenia, więc no, to jest jakby taki ogólny obraz tego, co tutaj się dzieje. Jedna i druga strona są skłonne uciekać się do każdych chwytów po to, żeby osiągnąć pewne cele. No, tym celem jest władza, bez wątpienia.
Pojawiła się taka informacja w ubiegłym tygodniu, że Donald Trump może nie zostać kandydatem republikanów na prezydenta. Czy to jest informacja, która znalazła odzwierciedlenie w rzeczywistości, czy na razie jeszcze nie wiemy, bo rzadko się zdarza, żeby był niezależny.
Wie pani, ja tego nie widzę. To znaczy tutaj są dwie jakby sfery. No, jedna to jest jakby wewnętrzne działania różnych osób, różnych koterii w ramach tej czy innej partii politycznej, a z drugiej strony jest jakby taki publiczny sentyment. Tutaj myślę, że Trump ma bardzo dużo ludzi, którzy zdecydowanie postrzegają go jako siłę nastawioną na zmiany. No, ja nie komentuję tego w kategoriach, czy to jest prawda, czy nie. Natomiast no, zdecydowanie jest tutaj publika, która zdecydowanie go popiera w wielu, wielu stanach. No, w wielkich miastach może to jest inaczej. Wielkie miasta są przeważnie znacznie bardziej liberalne. No, większość kraju jest jednak bardziej konserwatywna. I to są właśnie te głosy, które zdecydowanie tutaj będą stać za Trumpem.
Bardzo dziękuję, Wojciech Jeśman. A i jeszcze oczywiście czekamy na materiały z konferencji, gdzie one będą dostępne.
No, jest tutaj witryna, to jest iPoland, mówiąc po angielsku ipoland.org, po polsku ipoland.org. Na tej witrynie niebawem będziemy publikować wszystkie te materiały. Wszystkie wystąpienia będą dostępne osobno tutaj, bo ta konferencja trwała przez 3 dni. Trudno jest zaprezentować to jako jedną ciągłą relację. Myślę, że nikt nie miałby cierpliwości, żeby tego słuchać w ten sposób, ale no, wszystkie te wywiady, te wszystkie prezentacje będą osobno jakby tutaj prezentowane plus dodatkowe rozmaite komentarze.
Bardzo dziękuję. Wojciech Jeśman, przewodniczący czy prezes Kongresu Polonii Amerykańskiej na Południową Kalifornię, był gościem Popołudnia WNET. Bardzo dziękuję.
No i również tutaj współzałożyciel Polish American Strategic Initiative, to jest taka lobbystyczna grupa.
Bardzo dziękuję. My już, drodzy Państwo,
Chcemy ustawy Stop 447. Pomóż nam zebrać podpisy. Wejdź na www.stop447.info, pobierz kartę podpisową, zbierz podpisy pod ustawą Stop 447 wśród rodziny i znajomych i wyślij do nas. Teraz jest czas działania.